Iza Boryczka, terapia skoncentrowana na emocjach
Sławek Czarnecki, terapia skoncentrowana na rozwiązaniach.
i nasz cykl Skoncentrowani na Relacjach. Witamy Państwa.
Dzień dobry.
Za ostatnio mam odcinek specjalny, ostatnio rozmawialiśmy odnośnie rodziny, pochodzenia, odnośnie kwestii tego poszanowania. Wtedy chyba powiedzieliśmy to, co najważniejsze odnośnie tych wszystkich kwestii.
Tak, no właśnie z tą rodziną pochodzenia chodzi o bezwzględny szacunek dla tej rodziny pochodzenia, dla przypomnienia, nie? Czyli szanuj rodziców swojej żony, swojego męża, w tym, co mówisz, jak ich traktujesz, nie? Jacy by nie byli. Ta rzecz, nie ograniczaj czy nie zabraniaj kontaktu, tak, czyli relacji swojego męża, żony jakby z rodzicami. I tu to jest jakby takie założenie, jak wszystko jest zdrowe.
Wszystko jest zdrowe, bo też tam mieliśmy tą kwestię, że to może trochę też wynikać, ta zaborczość, to ograniczanie, trochę może być takie lękowe, to co mi się gdzieś skojarzyło, że jeżeli ograniczam mojej żonie kontakt z rodziną, to to jest takie też trochę w kontrze, okej, mój mężu, jadę na weekend do rodziców, ale wciąż cię kocham i nie musisz czuć, że przestałem cię kochać, bo jestem na weekend u rodziców.
Tak, zgodnie, nie? Mhm. Mhm. Tak, ale właśnie, no bo to teraz kwestia taka, czy następny weekend też pojadę i kolejny, nie?
No właśnie.
Chciałabym spędzać z rodzicami, bo tak ich kocham, tak za nimi tęsknię i są tacy wspaniali. Oczywiście to może być tak, nie, że jest wielka miłość i wielka tam duża bliskość, ale wtedy ten mąż już się może zaniepokoić, a ja, nie, a gdzie nasze weekendy? I może zacząć się tam jednak denerwować, nie? To chyba zrozumiałe.
No właśnie, to jest tak, że mamy powiedzieć, że tam jest taka wielka miłość, trochę od razu wejdę w kąty, czy to jest jeszcze, jeżeli ten każdy weekend jest spędzony z rodzicami, czy to jest jeszcze wielka miłość, czy to jest właśnie ta słynna tak naprawdę nieprzecięta pępowina?
Wiesz co, mi to już troszkę śmierdzi, chyba że jest tak, że jadą tam, nie wiem, oboje, że fajnie spędzają czas, tak, że obojgu im to pasuje, tak, no to na weekendy można sobie wyjeżdżać, tak, jeśli rodzice mają, nie wiem, super bazę w górach, tak, no to
No to też aż dziwne byłoby, gdyby nie chcieli co weekend pojechać.
tak, ale może być jednak, że któreś czuje nie, że bo bądźmy sami, nie, chcę spędzić z tobą ten któryś weekend i tu jest kwestia,
Inne, też w górę, ale trochę inne i pojedźmy sami, dokładnie.
tak, i teraz wiesz, to jest kwestia słyszenia, nie, czy ona go słyszy, czy potraktuje go serio, nie? Z tą jakby tutaj, no, z tą jego potrzebą. I w ogóle tu się otwiera taki temat responsywności. Ja chciałabym tego na razie zaznaczyć, ale to może być jeszcze kolejny wątek, jakby kolejny taki nasz odcinek. Responsywność, czy odpowiadam na twoje, nie wiem, na twoje prośby, na twoje potrzeby, czy jest ode mnie odpowiedź, nie? Czy I tutaj byłoby tak, gdyby ten mąż powiedział, kochani, już za dużo do tych rodziców, pojedźmy gdzie indziej, jasne, nie ma sprawy, oczywiście, tak? Taka byłaby odpowiedź, że cię słyszę i widzę. A teraz przypomina taka historia, że pracowałam z parą, która miała taki konflikt, że mąż powiedział tak, 15, tam chyba 15 lat w związku byli, 15 razy byliśmy na świętach Bożego Narodzenia u twoich rodziców.
Mhm. Mhm.
Ja chciałbym w końcu, żebyśmy pojechali raz do moich.
Mhm.
Po 15 latach, to jest dla mnie strasznie ważne. Moi rodzice coraz starsi i bardzo mi na tym zależy.
Mhm.
A ta żona na to mówi, nie, ja moich rodziców nie zostawię, ja jestem jedynaczką, jestem, no nie jedynaczką, jestem tylko ja, bo siostra za granicą i nie mogę ich zostawić. I w jej świecie ona swoich nie mogła zostawić, ale on swoich zostawił na 15 lat, że tak powiem, jakby w tym ważnym dniu, nie? I
Powiedziałaś, jak mówiliśmy o tych weekendach, codziennych weekendach, powiedziałaś, że tutaj ci coś zaczyna trochę śmierdzić. Czy to jest właśnie to, czy to jest...
tak. No tu jest nie ta siła, no właśnie tego ciągnięcia do tych rodziców, ale w tym momencie nie widzę tego męża, nie widzę jego, nie wiem, potrzeb i sytuacji i to nie jest sprawiedliwe rozwiązanie.
Mhm. O. I też skąd to tak naprawdę, znowu moje typowe pytanie, które już upierdliwe.
Mhm.
Okej, i skąd to się weźmie, skąd to się bierze, że będąc w małżeństwie, zakładając, że okej, wybieram człowieka, z którym chcę spędzić swoje życie, zupełnie nie widzę tego, że 15 lat byliśmy wszystkie święta u moich rodziców.
Mhm.
Skąd to może, czy to jest ta zbyt bliska więź z własną rodziną?
Niestety nie widzę. Wiesz co, to zazwyczaj jest jakby bardzo skomplikowane. Często te osoby naprawdę nie są świadome, że robią coś nadmiarowo, tak, czy że to jest jakieś niedojrzałe, bo zawsze tak było i tak się do tego przyzwyczaiły. A jeżeli ten partner życiowy tam się zaczyna trochę jakoś buntować i złościć i tak dalej, no to jest konflikt, to jest jakaś defensywa, nie? Jakaś walka, a nie słyszenie tego, o co mu chodzi, czemu on tak jakoś tutaj podnosi ten temat w kółko, nie? Co tu się dzieje?
Mhm.
No a na twoje pytanie, o co chodzi z tą nieprzeciętą pępowiną, to są różne tego powody.
Mhm.
Najczęściej jest tak, że chodzi o matkę, nie? Czyli że ojcowie jakoś, rzadko się słyszy o ojcach, którzy nie przecięli pępowiny ze swoimi dziećmi, a już na pewno nie z synami.
Mhm.
Wyobrażasz sobie, nie? Że bo tam ukochana córeczka, no to tam może jeszcze, tak? Ale syn nie. Pewnie dlatego, że ojciec jest bardziej w świecie, nie? Gdzieś tam idzie na polowanie, tak? A ta mama wychowuje, tak? Jakby tuli, no wszystko robi przy tym dziecku i strasznie ciężko jej się z tym dzieckiem rozstać. Jest tak zwany syndrom pustego gniazda, nie?
Mhm.
I którego częściej doświadczają kobiety.
Mhm.
Mhm.
Mam takie doświadczenie, jak moja córka opuszczała dom, to ja chodziłam jakaś, no naprawdę tak mi było ciężko, trudno i tak dalej, a już luz, spokój, w ogóle jakby po nim spłynęło, nie? Już go pytałam, czy nic nie czuje. On mówi, no bo jakoś taki do tego zdrowo podszedł, nie? Ja musiałam się jakoś tam ogarniać. No ale, <laughs> więc to mając wielką wiedzę i tak się te procesy przechodzi na własnej skórze, nie? No, ale wracając do źródeł tego, więc może być tak, że ta mama sobie robi no właśnie jakiegoś emocjonalnego partnera jakby z tym dzieckiem, to może być syn, to może być córka.
Właśnie też taką rzecz, wejdę ci na chwilę słowo, okej? Bo to mi teraz zabrzmiało, powiedziałeś, że okej, że rzadziej będzie ta emocjonalna pępowina u ojca, bo okej, może jeszcze tam, może jakoś wobec córki, ale raczej nie bardzo, że częściej będzie ta emocjonalna pępowina ze strony matki i powiedziałeś, że trochę, że ojciec jest, że być może to wynika z tego, że ojciec jest bardziej w świecie, że jest na tym polowaniu.
Mhm. Mhm.
Powiedziałeś, że matka robi trochę partnera z dziecka. Czy te rzeczy ze sobą się zgrywają, że ojciec jest trochę mocniej w świecie, trochę go tak jakby nie ma i matka przenosi dziecko do roli partnera?
Wiesz co, no właśnie tak może być, nie? Że na przykład rodzice są albo po rozwodzie, ta matka jest samotna i przeciwdziała samotności tym, że ciągle to dziecko tak trzyma przy sobie, nie?
Mhm.
Albo są w słabym związku, ojciec jest unikający i właśnie gdzieś tam się zakopuje, jakby w jakimś swoim bunkrze i ta matka też jest samotna i szuka, nie wiem, towarzystwa, tak, jakiejś relacji gdzie indziej, no to właśnie jakby w tym ukochanym dziecku.
Mhm.
Też jest sytuacja czasem takiego odwrócenia tego, ten tak zwany reparenting, tak? Nie, przepraszam, parentyfikacja.
Że dziecko staje się trochę rodzicem swojego rodzica.
Tak? I to też bardzo wiąże, tak? Czyli moi rodzice sobie nie radzą, mają długi, mają problemy, nie ogarniają i ja muszę im pomagać, muszę ich ratować.
Mhm.
Tam często będzie ten alkoholizm słynny, tak? Że trzeba tam tego ojca, nie wiem, ratować, otrzeźwiać i tak dalej. Ta matka dzwoni, znowu się napił, no to to dziecko tam jedzie, tak, i reaguje, ingeruje. I to jest terapia.
Wiesz co, tak myślę, że to okej, że może być alkoholizm po stronie ojca, matka dzwoni, że okej, ojciec się znowu na... Czy to będzie tak, że w tej parentyfikacji częściej będzie na przykład jakiś problem po stronie ojca, a jakaś nieporadność po stronie matki?
Nie, może tak być, może być też odwrotnie. To chyba nie ma znaczenia. Pewnie jakieś statystyki są, że czegoś więcej, nie? Ale to też matka może się upijać i ojciec dzwoni, weź przyjedź, zrób coś z tą swoją matką, bo znowu coś tam, nie?
Mm.
No ale na pewno w tej parentyfikacji to kolejny temat, nie?
Mm.
Ale jest tak, że ci rodzice nie są rodzicami, nie domagają jakoś i się zachowują jak dzieci i to dziecko czuje się zobowiązane, żeby ich ratować, żeby ich chronić przed nimi samymi, przed ich długami, przed ich jakimiś tam numerami I to jakby bardzo osłabia związek obecny, tak? Bo właśnie zamiast tu być i trzymać żonę za ręce i patrzeć jej w oczy, no to tam jest dramat, emocje, przeżywanie, deprecha, bo się znowu ojciec napił, bo właściwie jak jest odcięta pępowina, no to mama dzwoni, tato się znowu napił, no to mamo bardzo ci współczuję, ale to nic nowego, tak? On tak już robi przecież to regularnie od 25 lat i według mnie potrzebujecie pomocy leczenia, mogę wam to jakoś pomóc, ale tak to, no to ja już nie mam mocy i sposobów, żeby coś tutaj z tym zrobić, to trzeba specjalistów, tak? To trzeba leczyć, no na przykład, nie?
Nie rzucę swojej rodziny, żeby lecieć, ratować was, chyba że właśnie będzie ta lina, ten sznurek w postaci pępowiny, to ja cię tu jednak przyciągnę.
Tak, tak. Mhm. Mhm. No tak, tak. No to też mogą być telefony dramatyczne, umieram, tak, mam zawał, coś się dzieje, tak, takie historie słyszałam, no i to dziecko no ileś razy reagowało, a potem mama dzwoni, że ma zawał, no to nic nowego i tak dalej. I wtedy jak naprawdę będzie potrzebowała pomocy, to nikt jej nie udzieli, bo wszyscy to przegapią, bo ona tak zawsze, nie, jakoś manipuluje na przykład, tak, czy
To słynne, bo tam jak nie przyjedziesz, jak czegoś nie zrobisz, to ja umrę i w ogóle coś mi się porobi, aż w końcu przychodzi ten moment, że naprawdę coś się dzieje i nikt już wtedy na to nie zwraca uwagi, bo tak często to było manipulacją, że gdy staje się prawdą, to dalej myślą, że to jest kłamstwo.
No to tak, ale też zobacz, że dziecko, które tak jest szantażowane, to najczęściej pewnie nie jest to tylko już w dorosłości, tylko zawsze tak było, więc na to jakby taką wrażliwość i taką automatyczną odpowiedź, nie, żeby właśnie reagować na to tak, jak ta matka chce, żeby ją udobruchać, uspokoić, zadowolić.
Mhm.
I jest w takim już jakby mechanizmie, no takim no troszkę toksycznym, nie, ale takiego właśnie reagowania na te na manipulacje, no to tak mocno to nazwę, nie?
Mhm.
Ale też wtedy to będzie no, ta więź bardzo silna, tak? Uwikłana, nie przecięta ta pępowina. Mhm.
Tak tą osobę to po prostu mocno wyrywa z jakiegoś nowego świata, który nawet jeżeli założymy, że ktoś daje radę sobie z tym, że czy też pytanie, na ile to nie zostaje w nas, ale załóżmy, że okej, że zostało w nas, ale nie przelewa się na związek, jaki budujemy, że nawet jak buduje jakiś zdrowy, nowy związek, który mógłby być ostoją jakiejś stabilności, to ta nieprzecięta pępowina trochę wyrywa mnie z tego nowego świata do tego dawnego, tak nawiązując do Grudzińskiego, tego innego świata.
Mhm. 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 Tak. Mhm. Tak, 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 wiesz, bo to też najczęściej jest historia cała taka, że jako dziecko to dziecko to opiekowało się tymi rodzicami, ich tam rozdzielało, tak, czyli reagowało jak się kłócili i tak dalej. I zostało tym obrońcą, tym bohaterem, no nie wiem jak tą rolę nazwać, nie, ale właśnie takim ratownikiem, o to będzie dobre.
Mhm.
I żeby się z tego wyrwać, to wręcz terapii pewnie trzeba. To są tak silne mechanizmy, że naprawdę nie wystarczy się puknąć w głowę i powiedzieć, dobra, koniec. Nie? No czasem takim, jak już mam dość, już totalne przegięcie, to wtedy może być taki przełom, że koniec, nie? Ale to wtedy jest na takim odcięciu.
No właśnie, czy to będzie wtedy na takim zupełnym odcięciu, czy to też potem takie chwilowe odcięcie nie odwróci z powrotem? A tylko wiesz co, to już chyba sobie zostawimy jako kolejne tematy, że jeżeli mam faktycznie tą rodzinę, z którą nie jest okej, to czy faktycznie się tak zupełnie odcinać, czy jednak spróbować w jakiś nowy sposób zbudować te relacje?
Wiesz co, właśnie, bo to jest tak, że odcięcie się takie gwałtowne, nie, że nie radzę sobie z nimi, odcinam się, no też nie jest dojrzałym rozwiązaniem.
Mhm.
Taka prawdziwa, przecięta pępowina to jest taka, że ani nie jestem jakby tak nadmiernie zależny od tam opinii rodziców, tego, co oni ode mnie chcą, ani nie jestem taki przeciwzależny, czyli zbuntowany, tak? Bo jak ktoś jest, mama mówi, ubierz czapkę, tak, będziesz mi mówić, jestem dorosły, pójdę bez, a jest mróz minus <laughs> 20, to znaczy, że nie odciąłem pępowiny, tylko się buntuję. Odcięta pępowina polegałaby na tym, że jeśli mi ta mama powie, ubierz czapkę, to sobie myślę, no jest to sensowna rada, bo jest minus 20 stopni. Oczywiście, że ja mam taki plan i nie wnikam na to, czy to mi mama kazała, czy nie, bo ja sam tak uważam.
Po prostu sprawa to jest tak, jeżeli mama powie mi załóż czapkę, to jak będę, tak trochę nawiązuję do terapii schematów, że jak będę ulegać schematowi, to za każdym razem założę, jak będę się buntować przeciwko schematowi, czyli wciąż będę na tej samej monecie, tylko z drugiej strony, to nigdy nie założę, a jak to będę dojrzałe, to po prostu wyjrzę przez okno i sprawdzę pogodę.
Tak. Tak.
I wtedy sam zdecyduję.
Okej, dobra, świetny pomysł. Tak, mam
To jest takie uprowadzenie trywialności, ale trochę...
Tak, czyli nieważne, co mówi mama, tak, no jakby aż w taką stronę, tylko ważne, co ja uważam.
Także niekoniecznie zawsze ubiorę, niekoniecznie, że zawsze nie ubiorę, tylko po prostu sprawdzę pogodę i zobaczę, jaka ta pogoda jest.
Mhm.
Wiesz co, teraz tak też myślę, że okej, no mamy tą sytuację tego uwikłania, tej nieprzeciętej pępowiny i co właściwie może zrobić osoba, która jest w związku z kimś, kto ma tą pępowinę nieprzeciętą, żeby z jednej strony no, zachować ten warunek, ten podstawowy, okazać szacunek tej rodzinie pochodzenia, a jednocześnie no, być w związku, mieć tą żonę czy męża. Co z tym zrobić?
Ja zapraszam na terapię par, nie? Bo naprawdę ciężko ten problem rozwiązać samemu, bo tam jest dużo tych różnych takich uwikłań, mechanizmów, takich no właśnie, które po prostu jak kajdany trzymają osobę.
Mm. Mhm.
Niełatwo się z tego wyswobodzić samemu. Nie?
Mhm.
Więc jest problem, Żona widzi problem, ja nie widzę, tak, ale pójdźmy do terapeuty, zobaczmy, kto ma ten problem, o co chodzi. No i wtedy to może być pomocne, tak, bo terapeuta i to jakoś ponazywa odpowiednio, i pouświadamia, i połączy kropki i to jakby wtedy z tą wiedzą można jakoś z tej wiedzy skorzystać. No, to tak bym powiedziała. Ewentualnie terapia indywidualna też byłaby niegłupim pomysłem, tylko często jest tak, że zwłaszcza faceci twierdzą, że jej nie potrzebują, że to jest oznaka słabości, że sobie dadzą radę sam, że nie widzą problemu i się strasznie temu opierają, nie? I wielka szkoda, bo jak nas boli ząb, to idziemy do dentysty, tak? Jak mamy jakieś nerwowe tiki, to idziemy do neurologa, bo się przejmujemy, nie? A jak tam nasza psychika jakoś nie domaga, to sami sobie damy radę, nie? Bo to.
To jest to upiorne, wiesz, to upiorne powiedzenie, że wciąż w tym trochę jesteśmy, że w krajach postsowieckich terapeuta dla mężczyzn ma 40% wody, a 60, nie, 60% wody, a 40% spirytusu.
Aha, <laughs> tak?
Jest takie dość upiorne, ale wiesz co, bo to trochę gdzieś jest, że tak naprawdę, że szczególnie faceci uznają, że to może być jakaś oznaka słabości, to zamiast pójść na terapię, to pójdę po prostu, zajrzę do kieliszka.
No na przykład, nie? Ale z kolei znam osoby, które się w końcu przemogły, no, gdzieś tam jacyś tam pacjenci, i mogą sobie chyba pogratulować i podziękować odwagi i takiego właśnie jakiegoś, nie wiem, stanięcia w prawdzie i zajęcia się tym problemem, nie? Że to taki początek właśnie jakiś, no nie wiem, tego jakiegoś rozwoju, wiesz, bo terapia, nie wiem, czy nie wchodzę w kolejny temat, ale tak pójdę za tym, jakby za tą myślą, że terapia jest taką okazją do rozwoju, do lepszego poznania siebie, nie? Dużo czasu spędzamy, żeby poznawać różne rzeczy, jakie nas interesują. Samochody, historia, tak, jakieś tam właśnie technologie i tak dalej. I czasem naprawdę setki godzin na tym spędzamy. A nie chce nam się spędzić tych kilkunastu, kilkudziesięciu godzin z terapeutą, żeby rozmawiać o sobie, o swojej psychice, swoich mechanizmach, swoich uczuciach, swoich traumach, nie? I tam właśnie tym wszystkim, co się dzieje. Nie?
Jest kwestia, się patrzę z mojego nurtu, że w TSR-ze zakładamy, że okej, że nie musimy się wcale tak bardzo skupiać na tym, co jest ciężkie, bolesne, możemy się skupić na tym, co w nas najbardziej sprawne, najbardziej dobre i pójść po tej drodze zasobów i tak w zasadzie rozpoznajmy się, rozwińmy, poszukajmy tego, co w nas najlepsze i rozwińmy to, co najlepsze, że trochę tak pod kątem pracy nad tym, co może być, ale wiesz co, faktycznie odchodzimy, że okej, bo mówiłeś, że dobrą drogą w sytuacji, gdy widzimy, że mój mąż, moja żona jest ma jakąś tą nieprzeciętą pępowinę, że drogą mogła być właśnie terapia par, ale też jak to w pewnym momencie, znaczy jak to dostrzec, jak to w ogóle, jaką zrobić pierwszą reakcję, gdy to dostrzegamy, jak to będziemy próbować nadgryzać, od której strony.
Mhm. No, tak, bardzo delikatny temat, nie? Że ta mama jest taka ważna i taka no, święta, nie? Więc to nie jest łatwo, ładnie powiedzieć, jak nas to tak wkurza, jak mamy tego dość, jak tego jest za dużo, nie? Że to naprawdę jest trudne.
Wybuchniemy, że patrz tak naprawdę, jakie to jest, jakiej tu trzeba niesamowitego wyczucia, żeby odróżnić te kwestie, bo też ktoś, kto będzie normalnym partnerem, może po prostu wybuchnąć jakąś formą gniewu wobec, no trzymajmy się tej matki jako bardziej stereotypowego, że czego znowu tam wydzwania ta twoja matka, znowu te...
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I okej, kiedy to jest pierwszy telefon tego dnia, no to okej, ale kiedy jest to siódmy telefon tego dnia, to gniew będzie na pozór ten sam, ale to będzie osadzone trochę w innej sytuacji, bo ta druga już może świadczyć o tej właśnie nieprzeciętej pępowinie. I to jest trochę...
No tak, bo to będzie siódmy telefon, każdy po pół godziny, tak?
Nie?
Czyli rozmawiasz już czwartą godzinę ze swoją mamą, mi nie poświęcasz nawet minuty, tak? I jest mi jakby niefajnie, tak?
Z tym nie fajnie. I co trzeba się zrobić, żeby nie wejść w ten gniew, bo tak naprawdę jeżeli moja żona ma nieprzeciętą pępowinę
Nie? Mhm.
i ja się w pewnym momencie wkurzę, no to jest czwarta godzina na słuchawce z twoją matką, to tak naprawdę nic nie zmienię, a jeszcze bardziej utwierdzę ją w tym, że to tam właśnie dostanie więcej zrozumienia. Jak do tego podejść, bo ten wybuch gniewu nie pomoże. On jeszcze bardziej wepchnie tą osobę w tamtą relację,
Ale ja go tu dobrze rozumiem, tak? Że ten gniew jest jakby taką emocjonalną informacją, no, że moje potrzeby, tak, czy moje granice są jakoś naruszane.
że mam już tego trochę po prostu dosyć, że kto porywa żonę z domu.
Tak, i teraz jak to powiedzieć? Tak, jak to powiedzieć właśnie takim językiem potrzeb, językiem prośby, takie jak myślisz, czy dałoby się coś z tym zrobić, nie? Żeby tych telefonów tyle nie było, no po prostu na konkretach, na statystykach, jak to wygląda, nie? Czy to jakby jest dla ciebie w porządku, nie? Bo ja widzę w tym problem, może pójdziemy właśnie do specjalisty porozmawiać, jak to rozwiązać, żeby obie strony były zadowolone, no jakimś takim mądrą zachętą, tylko tu jest jakby taki mega szkopuł, że zobacz, jeżeli któraś osoba w parze potrzebuje terapii, mówi, potrzebuję, żebyśmy poszli na terapię, przegadali to, bo się kłócimy, bo coś tam zgrzyta, to tu jest właśnie ta responsywność, nie? Że responsywny partner czy partnerka powie, jeśli chcesz, to okej. Bo tam może być tak, ja tego nie potrzebuję, nie widzę takiego, nie wiem, takiej potrzeby, dla mnie to nie jest problem, ale jeśli dla ciebie jest, a ty jesteś dla mnie ważna, to pójdźmy i może się dowiemy, nie?
Bo też powiedziałeś też, że okej, spójrzmy, spróbujmy na faktach, na statystykach, bo też zakładam, że osoba, która, tak jak mówiliśmy wcześniej, że ma tą nieprzeciętą pępowinę, ona trochę w tym wyrosła.
Mhm.
I tak naprawdę, no sobie spójrz, chyba mamy, nam droga żono, spójrz, chyba mamy jakąś problemową sytuację, bo ty jesteś 4 godziny dziennie, tam rozmawiasz z matką przez telefon, to może być odpowiedź, no ale w czym problem? Przecież to normalne.
Mhm. Mhm. No, tak. Dla mnie to normalne, tak? Mhm.
Normalne. Że tak naprawdę w jaki sposób, żebyśmy też takie jakoś spięli, bo tak naprawdę, okej, w takiej sytuacji ta terapia par może być niezbędna, prawdopodobnie niezbędna, ale też jak trochę zwrócić uwagę, czy pójść trochę na swoją stronę, słuchaj, dla mnie to jest ciężkie, czy spróbować jakoś spójrz, że my jako związek coś na tym tracimy.
Tak. Mhm. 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 Bo to jeszcze, że sobie tylko tam rozmawiają, tak, to nic, ale najczęściej to będą rozmowy o takim wtrącaniu się, tak, jakby takie podszepty mamy, to powiedz jej to, to zróbcie tam, to przemalujcie na taki kolor i tak dalej. I to jest zniesienie.
A ten mąż nigdy nie umie dobrze powiesić firanek, bo się wiesza tam taśmą do przodu, a nie taśmą do tyłu. Teraz już biorę przykład z dna kapelusza, ale...
Tak? Tak, ale właśnie wiesz, chodzi o te podszepty, tak, że wszelkie problemy lecę skonsultować z mamusią, bo mamusia taka mądra, ale ona nic nie wie o moim życiu, o moich tam problemach i trudnościach, nie? To też bardziej to, że o czymś trzeba tam gadać, no to o czym, tak? Albo obsmarowywanie tej żony, wiesz co to zrobiła, nie? I tam do tej mamusi. I to jest no mega nie fair, nie? Mega nielojalne, tak? Że masz coś do żony, to jej to powiedz. Jak chcesz to naprawić, to rozmawiać.
Moja żona nie umie robić naleśników, a twoje naleśniki, mamo, to zawsze były najlepsze i możemy tak naprawdę 3 godziny rozmawiać o tym, jakie to te złe naleśniki robi moja żona.
Tak, tak. I wyobraź sobie, taki było gdzieś tam ten rysunek, że jest może łoże małżeńskie, mąż, żona w tym łóżku, a obok pełno innych osób, tak? Rodzice, tam inni partnerzy życiowi i tak dalej, nie? Że po prostu no nie są <laughs> sami w tym pomieszczeniu, tylko duchy jeszcze tam różnych innych osób, nie? I teraz jeśli jest tak, że ta żona już wie, że on z tą mamą rozmawia o ich sprawach, to to jest mega nie okej, nie? Jeżeli te sprawy potrzebują omówić i nie są w stanie sami ze sobą, to wtedy właśnie potrzebują mądrego doradcy, ale właśnie no niech to będzie ten specjalista, ten terapeuta, nie? Do tych wszystkich tam kłopotów. Mhm.
Też myślę, że to, co może być okej, czy jakąś zaletą terapeuty, czy też jakiegoś, nie wiem, mądrego przyjaciela, to przede wszystkim ta osoba musiałaby być bezstronna, a rodzic którejkolwiek ze stron nigdy nie będzie bezstronny.
Tak, tak, tak. I raczej będzie po stronie syneczka, tak? Czy tam swojego, nie? Mhm.
Ale też powiedziałeś taką rzecz, już dzisiaj tego nie zdążymy robić, to musiał być kolejny temat. Mówiłaś o tym, że ktoś, kto ma tą nieprzeciętą pępowinę, trochę był w roli takiego ratownika raczej.
Mhm. Już.
Tak.
I też się zastanawiam, na ile ta nieprzeciętość pępowiny w sytuacji, gdy ta pępowina na przykład się już przetnie, czy coś, na ile możemy, to tak, możemy wyrwać pępowinę z kogoś, że możemy komuś przeciąć pępowinę, ale nie wyrwiemy mu pępowinowatości z niego, że na ile ktoś potem skopiuje ten schemat ratownictwa takiego, na ile ten schemat w nas zostaje.
Mhm. No właśnie dlatego to jest ta terapia potrzebna, tak? No to nazywamy współuzależnieniem, tak? Właśnie jakimś takim, no nie wiem, byciem.
Takim charakterem współuzależnieniowościowym, że nie będę już dbał, na przykład, nie wiem, nie będę już na każde wezwanie, nie będę już dbał i ogarniał mamy czy ojca, ale będę nadmiarowo starał się dbać i ogarniać żonę męża, a wręcz poszukam partnera, partnerki, który będzie taki, żeby a w zasadzie ktoś, kto chce być ratownikiem, znajdzie sobie kogoś do ratowania po prostu. Nie?
No znajdzie, ale tak.
Kuriozalnie zabrzmi, ale trochę...
Tak, ale no dlatego ta terapia, ale ciągle o tej terapii, tak? Czyli jeżeli nie funkcjonujemy jak osoba dorosła, która sama sobą zawiaduje, sama za siebie bierze odpowiedzialność, nie? Która ma dobre granice, dobry kontakt z potrzebami, ogarnia swoje emocje i reaguje jakoś adekwatnie, to jak tak nie funkcjonujemy, to to jakby wymaga korekty. Czasem to są, no jakby, no nie wiem, no, krótkie terapie, tak? Cóż patrzeć, ile to zajmie czasu, ale jeśli podejmę tą terapię i zajmie to ten rok, dwa, tak, no to resztę życia mogę wieść jak dojrzały człowiek, tak, właśnie swobodny, wolny, z granicami, dobrze komunikującym się, że to po prostu są no, same zyski. Nie? Że to...
Też teraz się tak zastanawiałem, to już też tak naprawdę, bo musimy pozwolić naszych widzów żegnać, ja się zastanawiam, czy okej, to jest pomysł, który mi się narodził już w tym momencie ocen, bo ty bardziej pracujesz z parami, jak to widzisz, że być może czasami lepiej zacząć od terapii par, na przykład, nie wiem, w drugim, trzecim miesiącu związku, niż skończyć u prawnika rozwodowego.
<laughs>
<laughs> To wiem, przesadzam, ale jak w ogóle myślisz, że czy czasami takie po prostu, bo każdy z nas, zwłaszcza jeżeli wchodzimy w związki i w późniejszym też wieku, ma jakieś swoje traumy.
Tak.
Czy początek związku od podejścia tego, okej, to spróbujmy podejść do kogoś, żeby nam pomógł wzajemnie dograć nasze bóle i dograć nasze też dobre strony. Jak w ogóle myślisz, czy to mógł być, czy taki pomysł brzmi rozsądnie, czy myślisz, że to dopiero powinno się tam w jakimś czasie robić, kiedy już coś zacznie zgrzytać?
No to kwestia świadomości, dojrzałości obu stron, ale to nie musi być od razu terapia, to mogą być warsztaty, tak, to mogą być jakieś, w internecie pełno jakichś takich konferencji, tak, nie wiem, podcastów na ten tematy, nie, żeby sobie to wspólnie słuchać, omawiać, I się przyglądać, a jak napotkają na coś, no, czego nie są sobie sami w stanie jakby przepracować, przegadać, no to wtedy ten specjalista. Ale na pewno jest to dobry pomysł. Nie? Znam parę, jakby dobrze mi zdanie, że terapię zaczęli, już byli narzeczonymi, mieli termin ślubu, ale jeszcze poszli na terapię, żeby przegadać parę kwestii. Tak to było powiedziane. I to było bardzo sensowne, nie?
Kiedyś musimy chyba sobie zrobić o tym faktycznie jakiś odcinek, a też jeżeli nasi widzowie będą chcieli, to możemy pomyśleć o tym, żeby w ramach kanału przygotować taki cykl warsztatowy, właśnie jeszcze nie terapia, ale już warsztaty, coś takiego na początek związku.
Mhm. Okej, na początek, czy w każdym momencie, nie? Na jakby poprawę relacji, nie? No, super, no, duże wyzwanie, ale no, chciałabym coś takiego zrobić. <laughs>
To chyba z tym możemy naszych widzów na ten specjalny nasz odcinek zostawić.
Okej.
Dziękuję Ci za rozmowę, <laughs> dziękuję Państwu za Państwa czas i do zobaczenia.
Do zobaczenia.